Siemano, z tej strony D, a dziś zagramy sobie w y, bomba, e, kryjąca bomba. Y, I właśnie się zaczęło, no więc y, am, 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 am. Tykająca bomba i gość już ma bombę, polega to na tym, że mamy bombę, tylko tutaj gość już ma bombę i muzyka, i ma takie coś, to się wali i się przekazuje. Jest ja chcę bombę, ja chcę. Wertes, jakoś tam, Bennett. Bennett trzy siedem, jesteś piękny. O, dał mi bombę. O kurde, haha, teraz bomba. Debil. Ja chcę, o, mam bombę. Jestem bombą. Mam T N T na głowie. I dobra, mam T N T na głowie. Tak. Tak, T N T, T, T N T, T N T na głowie mam. T N T. Na głowie sram, nie mogę przekazać tobie, nie? Ale dam. Ale dam za chwilę tobie. Tylko tobie chcę dać. Tam, tylko tobie chcę dać, przekazać tą bombę. I właśnie będę moje stałem sobie w miejscu. Dobra, daddies is for you, girl. You daddies is for you, girl. Daddies is for you, girl. Waxy way, waxy. Debil z bombą, co? What? Dobra, tak nor normalnie nagrywam to o osiemnastej siedemnaście. osiemnasta siedemnaście to spoko. E, to spoko od... Tak. To spoko pora na nagrywanie jakiegoś w ogóle let's playa czy T P I T D i podobne, i T P I T D i podobne, T P I T D podobne. Dobra, więc tak. Ym, zagramy sobie tylko jedną a, rękę, bo to dosyć długie jest. Się tak fajnie gra. Później coś pokażę z T N T Runa. Tak, T N T Runa. T N T Run. Fajnie się tak zabawić, jak stoisz koło niego i walić w innego gościa, to tak fajnie. Nie? <laughs> To jest właśnie epic. I nie dedłem. Na przykład jak on mi odda bombę, jak chcę mu jeszcze raz oddać, to już nie mogę. Nie możesz przekazać temu graczowi bomby. To jest pro. I jak tak pyka, to takie bomby tak nie wali. Star Wars. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Prosa, prosa, draski, draski. O ty, dedłem. Dedłem. Wow. Wow, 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 dedłem. Wow, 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 wow. Dedłem. Dobra, mm, więc tak, zako- <clears throat> tak zakończymy ten odcinek. Podczas graczy, tu na przykład. O gościu wypadł stąd. Dobrze. Okej. Tak. To jest ten poza areną, poza spawnem. Tak sobie tutaj jest pro. Nie wiem, czy to... Nie da rady tu doskoczyć. Boże, nie. Tutaj skoczę. I pro, powinno mi się pro L L udać. Nie uda mi się, bo nie ma bata. Dobra, to nagram sobie tu, tu, a, nagrywam. Y, tak, nagrywam dla nas, y, y, dla was S D. A dziś, dziś, tak, dziś. A czemu dziś? Bo dziś. Uhuhu, siemanko. O, o lol, o lol, o lol. Muszę się zrespić.